Słynna rola papieża może już tak bardzo nie ciągnie się za Adamczykiem, ale jeszcze kilka lat temu były momenty, kiedy aktor nie mógł przejść spokojnie nawet ulicami Rzymu. I to nie była rola, która mu po prostu wpadła w ręce. To była historia pełna zaskoczeń, emocji, przygotowań i naprawdę absurdalnych sytuacji. Co więcej, o tę rolę starali się topowej klasy aktorzy, ale to Piotr Adamczyk okazał się lepszy niż niejedna światowa gwiazda. Wyobraźcie sobie, że gracie rolę papieża, człowieka, którego znają miliony, którego głos, gesty i twarz są natychmiast rozpoznawalne na całym świecie. I to nie po jego śmierci, ale jeszcze za życia. Taką właśnie odpowiedzialność na swoich barkach niósł Piotr Adamczyk, gdy wcielał się w Jana Pawła II. Kiedy film trafił do emisji we Włoszech, oglądało go aż 13 milionów ludzi. Przypomnijmy, że premiera miała miejsce w 2005 roku, czyli w roku, w którym odszedł papież. Widzowie siedzieli przed ekranami ze łzami w oczach. W końcu film poruszał też wiele aspektów z życia Karola Wojtyły. Wzruszenie było tak wielkie, że jeden z papieskich pielęgniarzy obecnych przy śmierci papieża po seansie podszedł nawet do Adamczyka i zapytał, skąd aktor wiedział, że to właśnie tak to wszystko wyglądało. Na pokazie w Watykanie obecni byli w ogóle kardynałowie, osoby z najbliższego otoczenia papieża i nawet oni nie kryli emocji. Nawet kolejny papież oglądał film z widocznym poruszeniem, ze łzami w oczach. To była sytuacja zupełnie wyjątkowa. Aktor, który wciela się w tę postać, widzi, jak jego gra wzrusza ludzi, którzy znali głowę kościoła osobiście. To jednak jeszcze nic. Sam aktor opowiadał, że niektóre reakcje były czasem wręcz surrealistyczne i bardzo zaskakujące. Na przykład, gdy przebywał w Meksyku, fani podchodzili do niego z dziećmi, prosząc, by je dotknął. Wierzyli, że dzięki temu zostaną pobłogosławione. Niektóre zakonnice nawet robiły znak krzyża i klękały na ulicy, jakby miały przed sobą prawdziwego Ojca Świętego. Włoska publiczność oszalała. Włoska publiczność pokochała go tak bardzo, że Adamczyk przez dłuższy czas nie mógł nawet przejść spokojnie ulicami Rzymu bez zaczepiania. I tu pojawia się w ogóle paradoks, bo chociaż ta rola wyniosła go na szczyt, to przez pewien czas zatrzasnęła mu jednocześnie drzwi do innych ról, ale do tego przejdziemy sobie za chwilę. Kiedy Piotr Adamczyk dostał rolę w filmie produkowanym głównie przez Włochów, zderzył się z twardą rzeczywistością, bo na planie mówiono praktycznie wyłącznie po włosku. On sam znał tylko parę słów, ale nie było jednak czasu na jakieś kursy językowe, no bo zdjęcia już ruszały. Ekipa, od kostiumografów po operatorów, rzucała do siebie hasłami, komentowała, żartowała i przeklinała, a on po prostu słuchał. Codziennie chłonął język jak gąbka, nie miał wyjścia, zaczął powtarzać, dukać, składać proste zdania, łapiąc rytm mowy z planu.
Jak sam wspomniał, popełniał masę błędów, ale Włosi nie przejmowali się tym, byli zachwyceni. Mówili, że brzmi dokładnie tak jak Jan Paweł II, który przecież też miał swój twardy, obcy akcent. Rola wymagała od niego przejścia przez niemal całe życie papieża, od młodego, energicznego księdza, aż po schorowanego, ledwo poruszającego się starca. W jednej produkcji musiał pokazać całą przemianę fizyczną i psychiczną człowieka, który żył 84 lata. To oznaczało godziny przygotowań, pracy z ciałem, głosem i mimiką. Żeby dobrze odwzorować chorobę Parkinsona, z którą zmagał się Jan Paweł II, Adamczyk obserwował osoby chore, analizował ruchy, tiki, sposób mówienia. Do tego doszła oczywiście charakteryzacja. Dziennie, uwaga, spędzał nawet 6 godzin w fotelu charakteryzatora. Nakładano mu silikonową maskę złożoną z kilkunastu elementów. Musiał codziennie nawet golić głowę, zostawiając tylko wianuszek włosów, które później przykrywano peruką. W najstarszym stadium postaci miał naklejone na twarzy aż 17 kawałków silikonu, które pozwalały zachować mimikę, ale nie dawały szans na normalne jedzenie. Co więcej, aktor przed niektórymi scenami świadomie milczał przez wiele godzin, żeby uzyskać naturalną taką chropowatość, żeby brzmiał jak głos człowieka chorego, zmęczonego, zniszczonego wiekiem i chorobą. Rola Jana Pawła II była dla Piotra Adamczyka błogosławieństwem i przekleństwem jednocześnie, no bo z jednej strony otworzyła przed nim drzwi do międzynarodowej kariery, ale z drugiej na długi czas przykleiła mu łatkę tego, co grał papieża. Po premierze pierwszego filmu stał się rozpoznawalny niemal na całym świecie. Włochy, Meksyk, Ameryka Południowa, tam wszędzie ludzie traktowali go niemal jak wcielenie Jana Pawła II. Aktor mówił często, że w pewnym momencie czuł się jak uczestnik jakiegoś religijnego misterium. Tłumy ludzi tak napierały, że musiał nawet wynająć ochronę. Z kolei w Polsce przez kilka lat po premierze aktor miał problem z przebiciem się do innych ról. Ludzie i reżyserzy widzieli w nim wyłącznie papieża. Mówił o tym wprost, że na jakiś czas został po prostu zakładnikiem tej kreacji. Żeby się od tego odciąć, bardzo świadomie zaczął wybierać takie role, które były jak najdalej od postaci duchownego. No i zaczął grać na przykład w ostrych i czasem głupkowatych komediach, byle tylko jak najmocniej odciąć się od wizerunku ekranowego Jana Pawła. Dopiero po latach przyznał, że ta walka jednak się opłaciła. Z czasem udało mu się pokazać, że jest aktorem wartościowym, aktorem wszechstronnym, a rola papieża ostatecznie nie zamknęła mu kariery, wręcz przeciwnie, otworzyła drzwi do ról w międzynarodowych projektach, a później nawet do seriali w Hollywood. Zresztą nawet na tym kanale zrobiłem odcinek o zagranicznych kreacjach Piotra Adamczyka, więc jak jesteście ciekawi, no to zerknijcie sobie, bo naprawdę trochę tego było. No i przy okazji zachęcam do subskrypcji oczywiście tego kanału, bo kto wie, może takie odcinki będą się jeszcze tutaj pojawiać.
Co ciekawe, Adamczyk wcale nie był jedynym kandydatem do tej roli. W pewnym momencie realnym faworytem do zagrania młodego Jana Pawła II, naprawdę realnym, był przecież aktor Jude Law, którego chyba nie muszę nikomu przedstawiać. W sumie to ciekawe, bo Brytyjczyk kilka lat później zagrał w filmie Młody Papież, więc tak czy siak sięgnął po papieską rolę, ale oczywiście zupełnie inną. Wracając jednak do roli Adamczyka, to produkcja chciała najpierw jakieś znane nazwisko, kogoś światowego. Wszystko zmieniło się w momencie, kiedy zmieniono reżysera. Doszło do tego, że Giacomo Battiato, nowy reżyser filmu, postawił nawet warunek, że Karola Wojtyłę zagra Polak i koniec. Uznał, że tylko aktor z Polski, z polską mentalnością i historią będzie w stanie oddać duchowość Jana Pawła. Wtedy do gry wszedł Piotr Adamczyk i to w bardzo nietypowych okolicznościach.
Ostatnio się dowiedziałem, że Jude Law narzekał, że przegrał casting ze mną. To mi było bardzo, <laughs> bardzo mi połechtało moją dumę jakąś taką wyjątkową rzecz. Ja słyszałem o tym, że był brany pod uwagę Jude Law, ale nie przypuszczałem, że on to tak przeżyje.
Historia tego, jak Piotr Adamczyk dostał rolę papieża, to historia, której nie wymyśliłby najlepszy scenarzysta. Reżyser Giacomo Battiato pewnego dnia zadzwonił do dziekanatu Krakowskiej Szkoły Teatralnej, żeby po prostu zapytać, czy jest tam jakiś młody aktor, który mógłby się nadać do zagrania młodego Jana Pawła II. Na szczęście dla Piotra Adamczyka odebrała dziewczyna, która nie tylko znała język angielski, ale też kojarzyła jego nazwisko, które podała reżyserowi. No i Giacomo Battiato zainteresował się i niedługo później ekipa przyleciała do naszego kraju, gdzie spotkała się z polskim aktorem. Podczas rozmowy z reżyserem Piotr Adamczyk nie wiedział jednak, że stara się właśnie o rolę papieża. Jedyne co wiedział, to że historia będzie o nim, ale raczej celował w jakiś epizod lub rolę żołnierza. Dopiero po castingu, idąc po ulicy, wszedł do okolicznej księgarni, w której natrafił na album ze zdjęciami papieża właśnie. Tam, patrząc na fotografię młodego Wojtyły, nagle doznał olśnienia. To właśnie w tym momencie zobaczył podobieństwo i zaczął się domyślać, że to mogło być może chodzić właśnie jednak o tę rolę i że naprawdę może ją dostać. No i rzeczywiście tak się stało, spodobał się reżyserowi i ostatecznie wybrano go, by to on, a nie Jude Law czy inne światowe nazwisko odegrało Jana Pawła II. Więc gdyby nie sekretarka, która potrafiła mówić po angielsku i gdyby nie podobieństwo aktora do Karola Wojtyły, no i oczywiście, gdyby nie odrobina szczęścia, to kto wie, jak później potoczyłaby się kariera Piotra Adamczyka.